Witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Good Team 93.
Bez Konrada.
Tak jesteśmy bez Konrada, bo się obraził na nas.
A więc zaczynamy Q&A.
No dobra, lecimy z tym. Pierwsze pytanie. Weronika Korytko, jak się czujecie, gdy was hejtują? Pozdrówcie mnie. Pierw powiem o pozdrawianiu.
Pozdrawiamy.
Nie piszcie do nas pozdrówcie mnie, pozdrówcie mnie, pozdrówcie mnie. Jedynie co, to możecie napisać
Kochajcie mnie.
tak, kocham was, takie coś, ale my was w każdym odcinku będziemy pozdrawiać.
No może nie w każdym, ale jak...
No.
No bo ciągle to tak dziwnie trochę, ale no. Przejdźmy do hejtów, no. Hejty nas wkurzają, ale my na to nie reagujemy.
Nie reagujemy, to nas nie rusza nas to.
No.
Więc jak chcecie hejtować, to
No sobie piszcie do innych, kurde, youtuberów.
no właśnie, ale co wy macie?
My dopiero zaczynamy, my nie jesteśmy ekspertami.
No właśnie, co wy w ogóle do nas macie? Dopiero zaczynamy karierę na YouTube, oczywiście.
No tak.
A się naszczepiacie, że mamy słabe filmiki. Jezu, coś wkurzają No.
Przeklinacie wszyscy do nas.
Dobra, Faustyna Mazurkiewicz, czy zauważyliście, że prawie w każdym pytaniu jest pozdrówcie mnie, tak? Zauważyliśmy to, wy też pewnie teraz to zauważycie, jak będziecie pisać dalej. Następne pytanie. Eryk Podpirka, pozdrówcie mnie.
No pozdrawiamy.
Dobra, pozdrawiamy. Michał Dzimira pyta się, czy kiedykolwiek czuliście się jak Tiger Bonzo i jego ohydna żona Kobra? Pozdrówcie mnie. Pozdrawiamy cię, Michale. I ja też nie, bo ja nie wiem, co to jest Tiger Bonzo i jego ohydna żona Kobra.
Nie czułem się tak nigdy. No, słuchaj, my słowa nie wiem. <laughs> To śpiewa Kobra. Kobra śpiewa.
Co?
Dobra, zaczynamy, nie chodź.
Dobra. Michał Madeja, skąd bierzecie pomysły na filmiki? Nie, z głowy bierzemy to, ale nie powiem dalszego ciągu, ponieważ wiemy, że ty Michale, z Dominikiem weźmiecie od nas te pomysły, bo
Za chwilę mnie nie będzie.
bo jeden pomysł już od nas zabraliście. Jak nie serial nie, jak nie zachować się zapowiedziała nie, ale wy zmieniliście to jak nie zachowywać się na siłowni oczywiście. Dobra. Ola Zwierz. Co byście zrobili, gdyby podbiegli do was youtuberzy z prośbą o wspólny film?
O, by było fajnie. Tak o, autograf, zdjęcie, no i ogółem tyle wyświetleń, tyle lajków.
Ja ogólnie bym chciała nagrać filmik z Olką. Bardzo serdecznie cię pozdrawiam, Ola.
Pozdrawiam wszystkich youtuberów, którzy bardzo mocno znam.
O, pozdrawiam youtuberów, którzy nas oglądają, chociaż to jest... <laughs> nie, to jest...
Naszych widzów.
To jest nie do zrobienia, dobra. Miło stanowić, jak się poznaliście? Poznaliśmy się na podwórku oczywiście.
Znaczy, to jest taka moja kuzynka, taka...
Taka jakby, <laughs> taka... Dobra, Monika Pełka, czy przez hejty chcieliście skończyć z YouTube'em?
Nie, my mamy hejty gdzieś.
Nie chcieliśmy, ale mieliśmy, ale przez chwilę, no i mieliśmy takie, okresy, gdzie chcieliśmy, gdzie się kłóciliśmy oczywiście, jak na przykład No tak jest po prostu, nie?
Kłótnie mieliśmy. Ja z Oliwią kiedyś się tak pokłóciliśmy, że w ogóle no, trudno było się pogodzić.
No. Dobra, Dominik Kozbas, pozdrówcie mi Adriana Stolarczyka. Bardzo serdecznie was pozdrawiamy, Dominiku i Adrianie Stolarczyku. Dobra, następne pytanie. Natalia Świder, kiedy kupicie sobie lepszy sprzęt, na przykład kamera i tak dalej?
Jak będzie więcej hajsu i będziemy lepsi trochę. Ale na razie telefonem jeszcze dobra jest grafika.
No.
Na razie jeszcze dobrze nam idzie, ale wszystko jak będzie się dobrze układało, to będzie wszystko dobrze.
Dobra, następne pytanie. Jadek Czajkowski pyta się, pozdrówcie mnie i moje pytanie, to czemu do parodii CS używacie tego? Bo to jest parodia.
Bo to jest parodia.
Patyki to zastępują broń. W CS-ie prawdziwym są bronie, ale my zrobiliśmy parodię, nie prawdziwy CS, że będziemy broniami strzelać bum bum bum.
Ale my parodię zrobiliśmy. Nie to, że jest w piwnicy, która jest tam.
Tak, piwnica taka straszna.
No fajna.
No, dobra, lecimy dalej. Pozdrówcie mnie na filmiku Adaś. Adaś,
Nie pozdrawiamy, bo nas hejtujesz.
nie pozdrowimy cię, ponieważ
Hejtujesz nas i w ogóle obrażasz.
tak hejtujesz nas, obrażasz nas. I chcieliśmy bardzo pozdrowić też Jędrka, który przed chwilą zjadł śnieg. <laughs> Kulkę śniegu zjadł.
Jędrek tutaj z nami jest, tam o siedzi, może się pokazać, chodź tutaj.
Pokaż się, Jędrek. Dobra.
Cześć.
Lecimy dalej. Nikola. Nikola Gajo. Czy mnie lubicie?
No, ja cię nie lubię.
Lubimy cię, Nikola. Szczerość. Adrian Gos, pozdrówcie. Może mnie też pozdrów. Dobra, pozdrawiamy cię, Adrianie.
Pozdrawiam.
Czemu gadacie, że Adaś Laskowski? Czemu gadacie, że będą koszulki, jak na pewno nie będą?
Będą.
Będą koszulki, jak wbijesz 100 subów. Mówiliśmy to w niejednym odcinku już. Aurelia Osowska, teraz na ten.
100 pytań.
Dobra, może chcecie też zobaczyć. Aurelia tak Osowska tak osoby napisała, nie wiem, <laughs> odbicie lustrzane jest, ale okej. Tak się rozpisała. Aurelia Osowska, co tam u was?
Dobrze.
U mnie tak trochę źle, bo jestem chora, dzisiaj w szkole nie byłam.
Znaczy jestem chory, no właśnie. Ja też.
Co chcecie osiągnąć nagrywając filmiki na YouTubie?
Popularność.
Chcemy osiągnąć nie tylko, mi nie zależy na popularności, tylko o więcej subskrypcji.
Chcemy być na 100 tym, takiej top liście.
No właśnie, i my nagrywamy dla zabawy, nie że dla popularności, że crazy w ogóle.
Znaczy, nagrywamy, bo chcemy, no, wyjść dobrze z tego, żeby spotkać się z wami.
No właśnie.
Się patrzę w kamerkę.
Dobra, patrzę się w kamerkę. I dobra, lecimy dalej. Jakie są wasze marzenia, jaki jest wasz cel?
Moje marzenie jest takie, żeby no być dobrym już w YouTubie, żeby więcej subskrypcji mieć, <laughs> więcej lajków. I Oliwii teraz dalej.
Moim marzeniem jest, na YouTubie moim marzeniem jest wybicie się na YouTubie, więcej subskrypcji, więcej lajków, bo na razie to mamy więcej lajków tych w dół niż w górę, ale my tak zrobimy, że będą w górę.
A poza to chciałabym być zawodową tenisistką. I no.
O no, ping-ponga.
Oje. Za pół godziny właśnie mamy trening. Więc musimy się streszczać. Dobra, lecimy dalej. Dlaczego zdecydowaliście się na kanał na YouTube? Ponieważ no, chcieliśmy się nie nudzić, bo my się zawsze nudzimy w domu, nie ma co robić, a tym bardziej w zimę.
Ale jak wzięliśmy się wreszcie w garść, ja z Oliwią i z Konradem, wszyscy tak się dogadali. I znowu patrzę w kamerkę. <laughs> Wszyscy się dogadali tak bardzo dobrze, więc ja z Oliwią i z Konradem powiedzieliśmy, może zaczniemy nagrywać na YouTubie. Ogółem to jest na pierwszym filmiku wstęp. Wszystko tam.
Znowu śnieg jest. A wiesz, że to <laughs> ktoś nasikać?
No. Dobra, zaczynajmy z pytaniem.
My to, że... Dobra, dalej. A dobra, nie chce mi się tego czytać już. Adam Laskowski, czemu to nagrywacie? Nagrywamy to dla was.
A i ciebie nie pozdrawiamy.
<laughs> Adam Laskowski. I po co dodajecie to, skoro widzę to cały świat? Dodajemy to, bo... Dodajemy to, bo...
Lubimy.
Tak, i mamy to daleko, że widzi to cały świat.
Tu się patrzy.
Znaczy, jak ktoś nie jest przeciwko nam, no to się cieszymy, oczywiście, nie?
Znaczy niektórzy nawet tyle było w komentarzu, żeby go pozdrowić. Znaczy myślę, że są naszymi tak dużo fanami, ale mamy więcej lajków właśnie w dół i to nas trochę martwi.
Dobra.
I trochę dalej chodź.
No nie, tutaj chcę stać.
Ale no chodź.
Patrzę się w kamerkę. Jakub Wrzesiński.
Lecimy dalej.
Aha, dobra, bo on tam napisał do tego. Dobra, to Jakub Wrzesiński odpowiada na to pytanie Adasia. Bo mogą człowieku, zajmij się sobą, nie pasuje to wam zazdrościsz. Chociaż to ostatnio, że zazdrości, to może prawda jest. Bo jak nagrywaliśmy na placu zabaw kiedyś tam, jak było się tak, jak byliśmy, co 3 tygodnie temu było.
Jak kiedyś jeszcze dawno.
Jak się zachować się na placu zabaw, to Adaś Laskowski
Wystąpił w tym.
przeszedł tak o, nałożył kaptur, tak o, tak o.
I tak o, przecież ja wam to pokażę. <laughs> A więc zaczynamy dalej z pytaniami.
Dobra. Szymon Damian Zając. Czy długo czekacie na pomysł do filmu?
Nie no, 2 dni, jeden dzień raz. Chyba że jak tam się nie zgodzimy, to tam długo na nas zajmie.
No właśnie.
Ale wszystko na razie jest dobrze, szybko myślimy. A więc zaczniemy do nowego pytania.
Nie jest tego śniegu. Jakub Wrzesiński, wicie, że na Q&A macie więcej pytań niż jakiś youtuber, co ma na przykład 3 koła subów.
Niedobrze.
Nie.
No, może to nie jest prawda, ale no.
To jest może prawda, fałsz, ale bo...
Zależy jaki to youtuber.
No właśnie. Bo na przykład ktoś może dać subskrypcję, ale nie ogląda go i w ogóle.
Zaraz.
No. Jakub Mirosław Pająk pyta się, czy macie zamiar zainwestować w inny aparat? W inny na pewno nie, bo zainwestujemy w aparat, którego nie mamy na razie, bo mamy na razie, mamy ten,
Chwila jest stop, ja tylko zaraz tutaj wracam, tylko idę po chusteczki, a więc zaraz będzie do pytania.
nagrywamy telefonem.
No więc po. Po. Po! <laughs>
Chcielibyśmy jeszcze powiedzieć, że zbieramy na chusteczki dla Martina Pełki, bo jest bardzo zakataszony i teraz pobiegł do domu po chusteczki, więc wysyłajcie nam chusteczki oczywiście. Dobra.
Już jestem.
O, poczekajcie, mama do mnie dzwoni.
O więc jeszcze raz zatrzymamy. O, już jesteśmy.
Dobra, bo mama do mnie dzwoniła.
I lecimy.
Pozdrawiam cię, mamo. A ty jednak nie jedz śniegu, bo to jest bardzo niehigieniczne.
Niech mi się.
Dobra. Pokażę wam Jędrka oczywiście teraz. Co on wyprawia? Nie wiem, czy go widać. Widać go? O, biegnie.
O jest, biegnie, biegnie! Dobra, lecimy dalej. O, ja więc jesteśmy.
Dobra. Tak, ja taką kucnę sobie.
A czekajcie, chwila przerwy jeszcze raz.
Kucnę sobie, dobra.
No już możemy, dobra, wstaniemy.
Dobra.
I lecimy dalej.
<laughs> Jakub Brzeziński. Co lubicie robić poza YouTube'em?
Grać w badmintona, w tenisa stołowego.
Zimno. Zimno.
No ale nie no, jakieś lato ogólnie.
No.
Z przyjaciółmi się spotykać. No i jeść dużo wafelek. <laughs> I tosty.
Grać w tenisa stołowego i jeszcze chciałabym coś przekazać. Nie spotykać się z przyjaciółmi, bo ich nie mam. Ich szukam ich właśnie. Dobra. I czemu wszystkie odcinki prawie cały czas nagrywacie na plecach?
No nieprawda. 3 filmiki tylko były na placu.
Trzy filmiki tylko ludzie, Jezu.
A 11 mamy.
Kiedy Jakub Mirosław Pająk, kiedy koszulki i będzie... I czy będzie kanał, na którym będą gry?
No, kanał chyba nie będzie z grami.
Nie będziemy zakładać nowego kanału, tylko będziemy teraz właśnie, na tym kanale będą filmiki. I będą koszulki. Tak, wiadomo, jak 100 subów będzie.
Ej, stop na chwilę, stop. Zapytam się tylko, która godzina.
Czekaj, tutaj jest coś.
15:37. Dobrze, ale... <laughs>
To no masz 16:40.
Dobra, lecimy.
Dobra, Klaudiusz Pęk, czy stworzycie stronę na FB? Strona na FB już jest.
Mamy już Good Team.
Macie tutaj link w opisie, tam o, na dole, tam o, się spójrzcie, tam o, tam o. No. Dobra. Oliwia Kimu, kiedy kupicie sobie profesjonalny sprzęt? Jak to powiedział Dominik? Mamy 5000 i mamy profesjonalny sprzęt. Dobra, Jakub Wrzesiński, jak tam życie? Pozdrawiam YouTube i moją mamę, moich tatę i moich rodziców.
I wszystko dobrze idzie z YouTube.
Jak tam życie? Jest okej. <laughs> Dobra, kim chcecie... Oliwia Bartoszyńska, kim chcecie zostać w przyszłości i to chcecie dzisiaj w ludziach? Profesjonalną tenisistką, taką zawodową, nie? I jeszcze ten, wybić się na YouTubie. A ty, Marcin? To samo? Dobra, i co ty dzisiaj widzisz? Co nie w ludziach, ten. Co?
No chodź tu, wstań.
Jakich uchodźców?
Chodź tu, wstań.
Dobra, lecimy dalej. Kto wam się podoba? Ania Zasowska, nikt mi się nie podoba.
Nie. Nie mam dziewczyny, bo zerwałem.
Wicia. Czy nie nudzi wam się nagrywać na YouTube? Nie, nie nudzi nam się.
Nie.
PS, pozdrówcie. Pozdrawiam cię, Witor.
Pozdrawiamy.
Ja również pozdrawiam, dzięki za pozdrowienia, Witorze. Jakub Wysiński, jakie jest wasze marzenie na YouTube? Ile chcecie osiągnąć? Chcemy osiągać bardzo dużo.
Lajków i subów.
No właśnie, dobra.
I spotkać się z wami. Nasze marzenia.
Klaudia Oreszczuk, lubicie mnie? Ja was kocham, tak? Lubimy cię, najbardziej cię kochamy, bo kochamy każdego swojego widza. I
Znaczy, gejem nie jestem, chłopak nie.
<laughs> postanowiliśmy też dać wam nazwę jakąś. W następnym odcinku się dowiecie jaką. Tak samo jak mają inni youtuberzy, nie?
A ja mam taką dobrą nazwę.
Jakie jest wasze największe marzenie? Kocham was, Klaudia Oreszczuk. Klaudio, my też się kochamy.
No.
Jakie jest nasze marzenie? No, <laughs> przed chwilą odpowiadaliśmy na to, więc odpowiedź masz przed tym pytaniem lub przed tym tylko pytaniem. Dobra, idziemy dalej. Emilka Stefanczyk, czemu nagrywacie telefonem? Nagrywamy telefonem, bo nie mamy jeszcze aparatu ani kamerki tego, nie?
Nie marudźcie, bo jest dobra grafika.
No właśnie, jo.
Znaczy słabo słychać, ale dobra grafika.
Emilka Stefanczyk, pozdrówcie Węgliniec. Pozdrawiamy serdecznie Węgliniec.
Pozdrawiamy Ruszów, Węgliniec, Zgodnicę, całą moją klasę.
No właśnie, oje.
Pozdrówcie też mi w szkole. <laughs>
O, jeszcze jedno pytanie ode mnie. Oliwia, Liza Zając pyta się, Oliwia Bartoszyńska, to mają być pytania do wszystkich. Tak, mają być pytania do nas wszystkich, bo jak wiecie, Oliwia Bartoszyńska napisała, lubisz mnie? Tak. Dobra, Olimpia Szybczak, czy macie świadomość tego, że wszyscy się z was śmieją? Mamy o tym świadomość, ale my na to nie zwracamy uwagi. No to na tyle w tym odcinku, więc
Prawda. Do widzenia, yo!
trzymajcie się.
I pa!
Cześć.
1, 2, 3.